Projekt Efektywny Nauczyciel Sztuki Kulinarnej. Wdrożenie modelu. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Nazywam się Barbara Zielińska. Potrawa, którą dzisiaj Państwu zaprezentuję, będzie klasyczny tatar wołowy. Jestem z zespołu szkół nr 6 w Ełku. Podstawowym surowcem do sporządzenia tej potrawy jest surowe mięso mielone. Najlepiej do tego nadaje się chude mięso, czyli polędwica. Klasycznymi dodatkami do tej potrawy jest surowe żółtko jaj, ogórki, ogórek konserwowy, pieczarki marynowane, cebula i anchois. Zacznę od przygotowania dodatków. Cebulę kroimy w drobną kostkę. Dodatki mają na celu nadanie jakiegoś charakterystycznego smaku potrawie, gdyż samo surowe mięso wołowe ma mdły smak. Każdy dodatek podam osobno w osobnym naczyniu. Jest to nowoczesna metoda podawania tatara, aby każdy konsument miał możliwość doboru ilości dodawanych dodatków. Nazwa tatar pochodzi od nazwy ludności zamieszkującej obszary Azji, Tatarów, którzy pierwotnie wykonywali tatar z koniny.
Ze względu na to, że podawane jest surowe żółtko, należy dbać o pochodzenie. Należy znać pochodzenie jaj ze względu na możliwość zakażenia salmonellą. Ważne jest, aby jaja były świeże. Po przygotowaniu dodatków przejdę do przygotowania masy mielonej z polędwicy wołowej. Mięso powinno być świeże, ze względu na to, że jest spożywane na surowo i również pochodzi ze znanego źródła. W czasie mielenia masy z polędwicy dodałam wodę po to, aby mięso było bardziej spulchnione. <clears throat> Przechodzę teraz masę mieloną na talerz. Jest to nowoczesny sposób podawania tatara. Innym sposobem podania tatara jest zmieszanie wszystkich składników z masą mieloną, uformowanie kuli, podanie na liściu sałaty. Ten sposób jest bardziej korzystny dla konsumenta, gdyż ma on możliwość wyboru ilości dodatków do danej potrawy.